Dzień dobry, Jacek i Darek, czyli niezmieniony skład naszego kanału. Kłaniamy się we dwójkę bardzo nisko i witamy w kolejnym materiale, który jest kontynuacją naszej serii filmów dotyczących bólu z boku biodra. Zapraszamy. Dzisiejszy materiał poświęcimy najczęstszej przyczynie bólu z boku biodra, a jest to tendinopatia mięśni pośladkowych, głównie mięśnia pośladkowego średniego. Standardowo nasz materiał został podzielony na poszczególne sektory. Do danych sektorów można przeskakiwać, sugerując się daną minutą, ewentualnie przesuwać pasek progresu na YouTubie, który jest podzielony i podpisany. Zanim przejdę do mięsa programu, chciałbym odpowiedzieć jeszcze na jedno pytanie, które bardzo często pada w gabinecie lekarskim, czy to fizjoterapeutycznym, czyli ile to potrwa, ile ma prawo mnie boleć, ile jeszcze będę się borykał, borykała z tymi objawami. Aby nie przedłużać tego materiału, odeślę Was do materiału, który już powstał na moim kanale. Zatytułowałem go Ile goi się ścięgno i tam mówiłem o tym, jakie są stopnie zaawansowania tendinopatii i ile trwa w ramach czasowych proces leczniczy. Link do tego filmu zostawię w karcie u góry. Zanim przejdziemy do leczenia, czyli ćwiczeń, chciałbym jeszcze powiedzieć tylko o przyczynach, objawach, no i diagnostyce tego schorzenia. Króciutko o przyczynach, jeżeli się da, bo przyczyn oczywiście jest wiele. Zaczniemy może od tego, kto jest w takiej grupie ryzyka. Są to kobiety w przedziale między 40 a 60 lat. Musimy pamiętać, że jest to problem ze ścięgnem bądź ścięgnami. Więc czego się nie lubią? Przeciążenia bądź bezruchu. I tutaj możemy pociągnąć biegaczy bądź osoby, które pracują biurowo i praktycznie cały swój dzień spędzają w bezruchu. Do naszych przyczyn oprócz bezruchu i przeciążenia można też zaliczyć inne rzeczy, na przykład nawyki z naszego życia codziennego, czyli zakładania nogi na nogę, długie stanie skrzyżne bądź tendencja do koślawienia naszych kolan. Jeżeli długo będziemy siedzieć z nogą na nogę, no to nasze mięśnie będą mocno rozciągane, tym samym osłabiane i wtedy będą mieć mniej wydolności, mniej siły na to, co ich czeka w życiu codziennym bądź w naszym sporcie i z sumą mikrourazów dojdzie do pewnego zapalenia, do pewnej degeneracji i stąd powstanie ból. Objawy. Objawów jest wiele. Mam nadzieję, że niczego nie zapomnę. Bardzo istotne, żeby wszystkie je wymienić. Numer 1. Ból. Ból w okolicy krętarza, punktowy, może być troszkę rozlany. Oczywiście tkliwość tego punktu kostnego, tkliwość tego przyczepu, czyli jak dotkniemy, będzie boleć. Ponadto sztywność poranna, ewentualnie sztywność po długim bezruchu. Długo siedzimy i wstajemy i musimy się rozchodzić, żeby było nam lepiej. Kolejno, mogą się nasilać te objawy podczas wchodzenia po schodach, ewentualnie w nocy, kiedy śpimy na boku i niekoniecznie na boku chorym, bo jeżeli będziemy spać na boku zdrowym i nie będziemy mieć żadnej poduszki pomiędzy kolanami, to kolano będzie zjeżdżać nam do środka Aha, znów może też ten ból się nam pojawić. Oczywiście do objawów możemy zaliczyć ból podczas aktywności, czy to nawet staniu jednonóż i tamten ból może się pojawić, czy to po jakimś bieganiu, truchtaniu. Diagnostyka. Diagnostyka nie jest prosta tego obszaru i wymaga od specjalisty doświadczenia, zebrania odpowiedniego wywiadu, wyłapania kluczowych rzeczy, no oraz nieraz rozszerzenie swojego działania o badania obrazowe, tutaj przede wszystkim USG i RTG nieraz też jest pomocne, żeby zróżnicować sobie zmiany zwyrodnieniowe stawu biodrowego. W gabinecie w kierunku tendinopatii, sprawdzenia wydolności mięśnia pośladkowego średniego wykonuje się wiele testów oporowych, nawet test Trendelenburga, prosty stanie jednonóż, patrzenie na opadnięcie miednicy jest pewną poszlaką, pewnym testem, który wykorzystujemy, ale myślę, że nad testami nie będziemy tu się pochylać, tylko skupimy się nad tym, aby leczyć tą część diagnostyki zostawimy specjaliście w gabinecie. Leczenie tendinopatii nie jest łatwym zadaniem, zazwyczaj jest dość żmudne, jednakże w wielkim uproszczeniu leczenie tendinopatii mięśni pośladkowych, pośladkowego średniego powinno skupić się na dwóch kluczowych rzeczach. Numer jeden, unikanie tych nawyków, o których mówiłem, przeciążania, no i przyczyny, czyli nie zakładamy nogę na nogę, nie przeciążamy sobie w bieganiu, czyli nie biegamy za dużo, tak żeby odczuć to przeciążenie, no i unikamy tego długiego bezruchu. Numer dwa, klucz do wszystkich drzwi, jeżeli chodzi o tendinopatię, ćwiczenia i właśnie te ćwiczenia teraz pokażemy. Dzisiaj zaprezentuję trzy ćwiczenia. Dwa będą w pozycji leżącej, jedno w pozycji stojącej. Każde ćwiczenie będzie troszkę z innej grupy, o innej charakterystyce, jednakże wszystkie są bardzo istotne. Oczywiście w leczeniu ruchem najistotniejszym jest stopniowa progresja, intensyfikacja tych naszych ćwiczeń, więc będę mówił w trakcie ćwiczeń, w jaki sposób utrudniać, w jaki sposób ułatwiać i w którym etapie jakie ćwiczenie jest najbardziej zalecane. Oczywiście, tak jak już powiedziałem, w części teoretycznej, oprócz samych ćwiczeń najistotniejszym jest edukacja pacjenta tego, czego nie powinien robić, w jaki sposób utrzymywać pozycji i jakich nawyków się wyzbyć, jakich błędów nie popełniać. Oczywiście, jeżeli Państwo cierpią z powodu takiego bólu i są Państwo zdiagnozowani, to będziemy mówić o tym temacie, o temacie kaletki, ale jest ono też współtowarzyszące nieraz przy tej tendinopatii i mogli Państwo usłyszeć taką sugestię od lekarza prowadzącego, żeby ostrzyknąć to sterydem i często i gęsto tak też się robi. Jest to dosyć skuteczne, jednakże nie zwalnia to Państwa z ćwiczeń. Zapraszam do pierwszego ćwiczenia. Do naszych ćwiczeń będą potrzebne dwa atrybuty. Jednym ja będę miał klocek do jogi, Wy możecie mieć poduszkę, zwinięty koc, ręcznik, cokolwiek. Zaraz będę mówił, w jaki sposób to używamy i po co. I druga jakaś guma oporowa, która będzie właśnie nam potrzebna, jeżeli będziemy mówić o tym, w jaki sposób progresować dane ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie jest na boku. Załóżmy, że ja będę ćwiczył swój prawy bok, swoje prawe biodro. I to ćwiczenie jest najprostsze, wariacji tego ćwiczenia jest naprawdę wiele, ale tutaj kładziemy się na boku, noga na podłożu jest zgięta, druga jest wyprostowana. Staramy się, aby nasza pozycja nie była gdzieś tam zrolowana w jedną ani w drugą stronę, tylko jesteśmy całkowicie na boku. Ten klocek do jogi będzie nam służył temu, aby no, to, co mówiliśmy w nawykach, nie koślawiło nam się kolano, czyli nie schodziło do środka, nie naciągalibyśmy właśnie tego przyczepu. Jeszcze jakiś czas temu, już nie chcę precyzować, na początku tendinopatii mocno rozciągaliśmy, ktoś przychodził do nas ze ścięgnem Achillesa, z jakimś bólem. W pierwszym etapie mówiliśmy, żeby rozciągać, masowaliśmy tam mocno poprzecznie, nawet na moim kanale gdzieś jakieś takie zalecenia dawałem. No, aktualna wiedza medyczna, czyli rozwijamy się, już wiemy, że nie powinniśmy tego rozciągać w pierwszych etapach. No i nie powinniśmy tego też kompresować w pierwszych etapach, gnieść, dlatego też nie jest zalecane Wam, abyście spali na tym boku, ugniatali te biodro, ani no nie wykonywali pewnych ruchów, gdzie to rozciągamy, czyli właśnie to zakładanie na nogę jest pewnym przykładem, który po raz kolejny już tu podaję w tym filmiku. Ćwiczenie będzie polegać na tym, że leżymy całkowicie na boku i będziemy sobie unosić nogę, utrzymywać 3 sekundy i powoli wracać. Znowu unosić, utrzymywać 3 sekundy i powoli wracać. Raz jeszcze unosić, utrzymać 3 sekundy, powoli wracać. Całe odczucie zmęczenia ma być właśnie gdzieś tam z boku uda, z boku pośladka, z boku biodra. Można tutaj oczywiście, po to też przygotowałem tą gumę, że można by było sobie zintensyfikować to ćwiczenie i dać gumę oporową, która, jeżeli już to będzie dla nas za łatwe, to wprowadzamy sobie tą gumę i wtedy wykonujemy ćwiczenie wraz z oporem, czyli idziemy, 3, 2, 1 i wracamy. I dalej idziemy, 3, 2, 1 i wracamy. Co do zasady w pierwszym etapie leczenia tendinopatii, czyli w takim, powiedzmy sobie, pierwszych 2-3 tygodniach, zalecane też są ćwiczenia izometryczne. Izometryczne, czytaj bez ruchu, czyli ta guma jest taka, że troszeczkę tylko jakby chcemy unieść, tylko napinamy tą gumę, ale nie unosimy za wysoko, trzymamy i puszczamy. Raz jeszcze. Hop, lekkie napięcie, bez uniesienia, puszczamy. Więc znowu hop, przytrzymujemy sobie 5-10 sekund i wracamy. Więc na pierwszy etap, jeżeli Państwo rozpoczynają swoją przygodę ćwiczeniową z tym problemem, z tą tendinopatią, to polecałbym To ćwiczenie w dwóch wariacjach, czyli na początku izometria, czyli uniesienie, znaczy bez uniesienia, tylko samo napięcie. Tu możemy oczywiście robić to też w różnych wariacjach, ale taka jest najprostsza z padającą grawitacją. Utrzymanie 50 sekund i powrót. I zrobić sobie tutaj około, powiedzmy sobie, ze 3-4 serie od 6 do 12 powtórzeń. No i jak już to ćwiczenie zrobimy, możemy na początku rozpocząć bez gumy, samo unoszenie, wstawkę izometryczną, przytrzymanie i powrót, a docelowo wdrażać tam sobie opór za pomocą gumy bądź dwóch gum, jak już jesteśmy mocniejsi i silniejsi. Drugie ćwiczenie. W drugim ćwiczeniu pokażę dwie wersje. Jedna dla osób bardziej zaawansowanych, z lepszą kondycją, z lepszą wydolnością. Powiedzmy dla tych wszystkich, którzy jako przyczynę swojego bólu z boku biodra mają to, że przeciążeni są biegaczami w miarę wydolni, no ale zamiast trwać przy swoich 5-10 km, pobiegli na półmaraton i tam przeciążyli. No i ich mięśnie w miarę są wyćwiczone, dlatego też warto by było pokazać jakieś ćwiczenie bardziej zaawansowane i to będzie pierwsza wersja. Druga wersja będzie podstawowa dla tych wszystkich, którzy cierpią z powodu bólu z boku biodra wynikającego raczej z długiego bezruchu, ewentualnie jakiejś kompresji, słabości tych mięśni. No musi być forma też ćwiczeń podstawowych. Pierwsza wersja, czyli ta bardziej zaawansowana, jest na boku zdrowym, chorym, przepraszam. Co ciekawe, mówiłem, żeby nie leżeć na boku, ale tu chodzi o to, żeby nie leżeć długo na nim w nocy i nie dociskać, nie kompresować. To ćwiczenie jest raczej znane, mam nadzieję, znane dla tych osób, które ćwiczą i biegają. Jest to deska bokiem, która ma też mnóstwo swoich wariacji, mnóstwo swoich możliwości, jeżeli chodzi o intensyfikację. Podstawowo robimy tak, że nasze nogi są zgięte w stawach kolanowych, w stawie biodrowych mamy 0 i tutaj jesteśmy na przedramieniu. Naszym zadaniem będzie hop, uniesienie i powrót. Znowu możemy sobie zrobić tak, że ta noga też idzie i powrót. Możemy ją wyprostować, iść w taki sposób i powrót. Bardzo istotnym jest, żeby też biodra nasze szły do przodu, nie tylko żebyśmy szli do góry, ale też i do przodu. Oczywiście znowu możemy zrobić to na dłuższej dźwigni, wtedy będzie zdecydowanie nam ciężej, czyli idziemy tak, możemy pójść tu, możemy dać sobie gumę oporową. Myślę, że tutaj rzeczywiście jest dużo możliwości intensyfikacji, utrudnienia, ułatwiania. Jeżeli byście chcieli znowu jakąś sugestię ilości powtórzeń, no to znowu trzymałbym się jakichś takich 3 serii powtórzenia. Raczej bym szedł do 6, czyli w kierunku siły, z 3 do 5 sekund przytrzymaniem tego ruchu. Ćwiczenie łatwiejsze, czyli wersja numer 2. I jest to rzeczywiście ćwiczenie, które Bardzo podobne do ćwiczenia numer 1, jednakże troszkę inny ruch będziemy mieć, czyli nie będziemy mieć odwodzenia, tylko będziemy mieć pewną rotację. Co tu robimy? Ćwiczenie często pokazywane na naszym kanale, gdzieś tam w kierunku stawu biodrowego. Leżymy tym razem na zdrowym boku, chory jest u góry. Tu znowu możemy mieć sobie podłożoną jakąś poduszkę. Naszym zadaniem będzie robić tak zwaną taką muszelkę, czyli hop do góry i wracam. Znowu bardzo istotne, co mówiłem w ćwiczeniu numer 1, żeby nie być zrolowanym do tyłu, nie zmienić, tylko całkowicie na boku i tylko idziemy sobie w taki sposób. Zakres ruchu uzależniony od Państwa mobilności, no i od Państwa objawów. Idziemy tyle, żeby poczuć właśnie lekkie napięcie, no i zmęczenie z boku biodra tych naszych mięśni. Znowu można zintensyfikować sobie to ćwiczenie gumą, która byłaby wokół kolan. I wtedy tą naszą muszelkę, a gdzieś jeszcze musimy zmieścić to, tak jest. I tą naszą muszelkę robimy w taki sposób, że idziemy do góry z lekkim napięciem, wracam. Wciąż możemy zrobić to ćwiczenie w wersji izometrycznej, czyli idę praktycznie jakbym chciał do góry, tylko napinam pewne mięśnie, trzymam, wracam. Jeżeli mówimy o tym pierwszy etap, tak, odnośnie do tego, co mówiliśmy w ćwiczeniu numer 1, albo już z ruchem, przytrzymaniem i powrót. Ćwiczenie myślę, że w miarę proste technicznie do wykonania i dla wszystkich tych, którzy obawiają się ćwiczenia tej deski bokiem, nie znają, ewentualnie mają jakieś inne choroby towarzyszące, to mówimy barku, szyi i po prostu nie chcą w jakimś takim podporze robić, jest to ćwiczenie bezpieczne, jak najbardziej zalecane. I ćwiczenie numer 3, cała grupa ćwiczeń stabilizacyjnych. I tutaj będę pokazywał kilka wariacji, kilka możliwości. W bardzo prosty sposób można sobie zintensyfikować, utrudnić to ćwiczenie. Podstawowym ćwiczeniem byłoby stanie po prostu jednonóż. Choć tu zatrzymam, mówiliśmy w części teoretycznej, że stanie jednonóż może nasilać pewne objawy i bóle. Jeżeli takie bóle macie powyżej 3 na 10 w skali od 1 do 10 własnego bólu, czyli stajecie jednonóż i czujecie, o Jezu, 5 na 10, nie róbcie tego ćwiczenia, nie jest to na ten etap, trzeba było popracować podstawowymi ćwiczeniami, ewentualnie na początku w tym pierwszym okresie rozwinąć swoje leczenie o inne narzędzia, takie jak suche igłowanie, przeskórna elektroliza w Szczecinie Adam Michoński. Jest mnóstwo możliwości, w jaki sposób można jeszcze działać nie tylko ćwiczeniami, nie tylko zastrzykiem, więc do tego ćwiczenia wróćcie, jeżeli staniecie, macie pewien dyskomfort, może nawet ból 1 na 10, to już jest etap, gdzie można by było ćwiczyć, jeżeli ten ból oczywiście nie wzmoży się po ćwiczeniach. Ćwiczenie stabilizacyjne, stanie jednonóż, ewentualnie zamknięcie oczu, ewentualnie wymach do boku, do przodu, do boku, do przodu.
Problem za jakieś skręty, jest możliwości wiele. Myślę, że na naszym kanale niedługo powstanie taki zestaw ćwiczeń stabilizacyjnych. Jeżeli Państwo będą śledzić nas na bieżąco, będzie można z tych ćwiczeń też wkrótce korzystać. Pokazuję też ćwiczenie bo jest jeszcze, tak jak powiedziałem, możliwości naprawdę wiele, z tym klockiem, jak już mamy go, czyli stajemy sobie i robimy albo mini przysiad tu, czyli obniżenie, idziemy do góry, zwracając szczególną uwagę, żeby tak nie wychodzić, tak? Czyli żeby nie dać ten do boku, nie dać się wypchnąć temu stawu biodrowemu, tylko starać się trzymać go w osi, wszystko trzymać w osi, no i też starając się, żeby nasz staw kolanowy się nie koślawił, tak? Czyli jeżeli będziemy szli i nasze kolano będzie szło do środka, to już widzicie, co się ze stawem biodrowym dzieje, więc staramy się, żeby wszystko było w osi, powolutku sobie schodzimy i troszkę szybciej do góry. Powolutku schodzimy, szybciej do góry. Oczywiście na tym podwyższeniu znowu można robić wymachy, można pracować sobie tu, zwracając szczególną uwagę na biodro. Oczywiście znowu możemy dać sobie gumę i robić jakieś wymachy z gumą stojąc. Można robić chodzenie bokiem, czyli jakiś taki monster walk, tak nazywają to ćwiczenie, czyli dajemy sobie tą gumę wokół stóp, mam nadzieję, że to widać, i robimy sobie chodzenie po prostu bokiem w taki sposób. Przerwałem, bo zaatakowała mnie półka. Wow. Powiem tylko jeszcze jedną rzecz, ile robić tych ćwiczeń stabilizacyjnych. Zazwyczaj robimy 2-3 serie między 6 a 12 powtórzeń, w zależności jakie ćwiczenie robimy, w zależności od tego, jaki jest stopień naszego zaawansowania, nasza wydolność, zmęczenie po wcześniejszych ćwiczeniach. Ćwiczenie bardzo istotne, w szczególności dla tych wszystkich osób, które biegają bądź uprawiają jakiś inny sport i cierpią z powodu właśnie przeciążenia, tam gdzie mają ten sport w pozycji pionowej, gdzie muszą ustabilizować własne biodro, ale i też dla tych wszystkich, którzy nie mają nic wspólnego ze sportem, bo jest to mięsień głównie stabilizacyjny, używamy go podczas chodzenia i bardzo istotnym jest, żeby też wykonywać ćwiczenia stojąc. Na dzisiaj to tyle. Mamy nadzieję z Dariuszem, że wszystko było jasno przekazane, zrozumiałe w części teoretycznej, a że część praktyczną udało Wam się przećwiczyć wraz ze mną, a najważniejsze, że ta część praktyczna będzie dla Was docelowo pomocna, tylko pamiętajcie o cierpliwości i rzecz jasna systematyczności. Jak zawsze zapraszamy do naszego Facebooka, Instagrama, a po szybkie porady, jeżeli takowych potrzebujecie, do naszego TikToka, a chcielibyśmy też zaprosić jakże dumnie do świeżutkiego, nowo powstałego, nowego kanału z Jackiem i Darkiem, ale w języku angielskim. Jeżeli chcielibyście rozszerzyć sobie ćwiczenia, bądź macie znajomego, bądź znajomych za granicą, no to będzie nam miło, jeżeli udostępnicie nasz kanał, roześlecie go tak, żebyśmy byli na cały świat popularni, Dariuszu. Za dzisiaj raz jeszcze bardzo dziękujemy, kłaniamy się bardzo nisko. Życzymy pięknej soboty, pięknego weekendu, dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.